Traker noga! No mówię ci! Traker noga! Głupi kundel. Traker noga! Noga kurwa! No kurwa mówię noga! Głupi traker. Noga chuju! Noga kurwa man! Daj ci nogę kurwa! Noga chuju! Zły pies! Zdychaj kurwa! Stop. To jest masakra.
Biedny Traker. Zęby.
Cześć wszystkim!
Siema.
Z tej strony Kanon.
I Gosciulf.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozwalać zepsute sprzęty komputerowe. Dzisiaj zawiliśmy Trakera, a on mu wyrwał ogon.
Tak, fajny.
On już rozwalił całkiem Trakera. Au. A zaraz rozpierdolimy Judasza.
Czego Judasza? Czemu go nazwałeś Judaszem?
Bo jest chujowy.
Czemu?
No tak.
Patrzcie kurwa, USB.
Biedny Traker. Teraz kop dziurę, trzeba go pochować.
Sam se kurwa. O. Kwiatuczek.
<laughs> Dobra, Traker padł. Oto jest Judasz.
Wbiję w ziemię.
To jest dysk, który popsuł nam plan nagrywania trzeciego i czwartego odcinka.
Pierdol młotkiem. Tam kurwa. Tam kurwa dostaniesz. Nie! Tu trafiłeś. Nie! Więc łapki w górę, łapki w górę, łapki w górę. Albo w dół. Może bierzemy do jakiś krzak głęboko. Nie nagrywaj za kulisów. No tak, tutaj będzie chwila tego.